Przyjechałem tutaj po ceramikę. Od zawsze z żoną jesteśmy patriotami i kolekcjonerami bolesławskich fajansów i nie tylko. I chciałbym, żeby było, było zapamiętane, że wtedy, gdy byłem ministrem spraw zagranicznych i formowany był Urząd Wysokiego Przedstawiciela Unii Europejskiej do spraw polityki bezpieczeństwa i zagranicznych, pani pierwsza wysoka przedstawiciel, Lady Ashton, poprosiła, żeby każdy kraj członkowski dał do jej gabinetu, do, tych, no, do nowego budynku służby jakiś prezent charakterystyczny. No więc ja dałem cały wielki zestaw ceramiki z Bolesławca, który kolejnym wysokim przedstawicielom służy podczas oficjalnych spotkań w Brukseli. Zawsze starałem się promować naszą gospodarkę, nasze sukcesy, a Bolesławiec uważam za sukces nie tylko gospodarczy, ale przede wszystkim estetyczny. To jest po prostu piękne, to jest, to jest gustowne. I cieszę się, że jest tak popularne także za granicą.